Witamy serdecznie live prosto ze stadionu Brod Stavanger. Marcin i
Adrian?
naszym gościem w dniu dzisiejszym jest bramkarz zespołu z norweskiej ligi, zespołu Ham, HamKam Hamar, Łukasz Jarosiński. Cześć, dzień dobry.
Cześć, witam.
Dobrze, słychać Cię świetnie. Witamy Cię na Dzieje się Sportowo. Dziękujemy bardzo, że zgodziłeś się na, poświęcić nam chwilę, żeby opowiedzieć o swojej o sobie i o swojej przygodzie z piłką.
Nie, nie, nie ma problemu, tylko e, jestem w drodze teraz. Przesiadłem się z żoną właśnie, ale i tak zja- zjadę na bok, żeby po prostu internet nie uciekał. E, będzie chyba
Dziękujemy bardzo za Twój poświęcony czas.
lepiej słychać.
Łukasz, Łukasz, pie, pie, Łukasz, pierwsze pytanko, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać.
Nie, nie ma problemu.
Koszulka Wisły Kraków, którą mam na sobie, pewnie, pewnie wracają ci też niemałe wspomnienia z tego.
dwa tysiące osiem, dwa tysiące widzę, widzę, ale sezon dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć?
Koszulka Wisły Kraków. Tak, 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 zgadza się.
Czy nie? Czy który to jest sezon?
Tak. I ja, że tak powiem, nie, nie bez przyczyny, nie, nie bez przyczyny wracam do tego tematu. Po pierwsze, jestem kibicem prywatnie Wisły Kraków, wiem, że grałeś w klubie, który jest mi tak bliski i chciałbym na początku naszej rozmowy wrócić, wrócić do Krakowa. Powiedz mi, jak to, jak to wszystko wyglądało? Młody chłopak, wyprowadzający się z Wałbrzycha w wieku dziewiętnastu lat, przyjeżdża do tak dużego miasta. Gdzie wtedy mieszkałeś? Jak wyglądały twoje początki w Grodzie Kraka? I kto był wtedy twoim pierwszym trenerem podczas przygody z, z Białą Gwiazdą?
To, to zaczynając, za dużo się nie nagrałem, bo tylko jeden mecz w Ekstraklasie. Trafiłem z Górnika Wałbrzych do Wisły Kraków. Mieszkałem na Żabińcu i trenerem, który mnie ściągał do Wisły Kraków, był Adam Nawałka. Więc osoba znana wszystkim.
To postać, myślę, że znana nawet naszym słuchaczom.
Tak, nie, nie muszę przedstawiać, tak, trenera.
Nie, nie, nie. No chyba nikomu w Polsce nie trzeba przedstawiać tej postaci. Jak to mówią, selekcjoner jest zaraz drugi po prezydencie, po, po prezydencie najważniejsza postać w kraju.
No tak.
Co, co mogę powiedzieć? Byłem za słaby, żeby grać w pierwszym składzie Wisły Kraków. To przede wszystkim ciężko pracowałem. Wyjechałem do Norwegii po skończeniu mojego pięcioletniego kontraktu. Byłem wypożyczany do różnych klubów w Polsce, ale postanowiłem z, ze swoją dziewczyną wyjechać, spróbować czegoś nowego. No i udało mi się, tak? Na zaplecze norweskiej ekstraklasy trafiłem. Odżyłem piłkarsko, życiowo. Jestem, jestem spełniony pod względem piłkarskim i życiowym, tak, w Norwegii. Wracając do Wisły Kraków, teraz jest, w tym momencie to jest inny klub niż był wcześniej. Wcześniej Wisła walczyła każdego sezonu o mistrzostwo kraju i rzadko przebijał się młody zawodnik do składu. Więc sytuacja była trudna, żeby zagrać więcej meczów.
Rozumiem. W, tak, w takim razie jeszcze, jeszcze ostatnie pytanie, co odnoszące się do, do tematu Krakowa, czyli e, wspomnienia pozostaną raczej pozytywne, czy, czy raczej uważasz ten czas jako czas, który mogłeś poświęcić w inny, lepszy sposób, w innym miejscu przede wszystkim?
To, to znaczy pod względem grania, samego grania, to był czas stracony, tak? Ale pod względem takiej nauki, na, nawet życiowej nauki, e, nauki od lepszych od siebie, uważam, że wykorzystałem ten czas dobrze, tak?
Tak. Oczywiście.
Dla, dla mnie, tak, tak jak mówię, może długo nie, nie pracowałem z Adamem Nawałką, ale dużo rozmawiał z zawodnikami i też, e, też kilka rozmów do dnia dzisiejszego zapadło mi w pamięci, które gdzieś tam wykorzystuję do dnia dzisiejszego.
Tak.
Też w Wiśle na początku jeździłem autobusami, to Kuba Błaszczykowski zgarniał mnie czasem z przystanku. Też rozmawialiśmy na różne tematy. Dawał mi wskazówki.
jako starszy kolega, co robić, jak się prowadzić. I uważam, że dużo skorzystałem, tak, z tego. No, nie policzę teraz dokładnie, ilu reprezentantów Polski, ilu reprezentantów Polski e, grało w tamtym momencie w Wiśle Kraków, ale minimum tak z sześć, z sześciu reprezentantów było w tamtym okresie, dwa tysiące szósty dwa tysiące siódmy sezon i w górę. Czy się, czy się mylę?
Nie no, pamiętając tamtą ekipę, to naprawdę były pierwszoplanowe postaci w polskim futbolu. Tamta Wisła, jakby spojrzeć kilka sezonów wstecz, co się działo wtedy między innymi w europejskich pucharach, a jak wygląda ten poziom w Ekstraklasie w tej chwili, no to nie można powiedzieć, że Wisła była wtedy słabą drużyną. Takie postaci, jak wspomniałeś, na przykład Kubę Błaszczykowskiego, no to wiele, wiele osób, które, nie wiem, otarło się o jakby zawodową piłkę, po prostu marzyłoby, żeby na swojej drodze spotkać takie postaci, także to, to na pewno na plus.
Łukasz, nie, nie będziemy już, nie będziemy już może męczyć i wałkować dalej tematu Krakowa.
Wisły Kraków? Kraków? Nie, wiesz, yy, też nieraz czytam wywiady i, i, i dużo zawodników takich jest, że a tutaj trener mnie nie lubił, tutaj, tutaj coś tam. Ja po prostu yy, uważam, że się nauczyłem czegoś. Yy, cieszę się, że wyjechałem do Norwegii i, i, i tyle, tak. Tam żadnych historii, żadnych historii dodatkowych nie ma do tego, tak?
Jasne.
Bo byłem za słaby po prostu, żeby być yy, pierwszym bramkarzem, tak.
Oczywiście. Yy, Łukasz, kolejne pytanie. Kolejne pytanie wiąże się już właśnie typowo z Norwegią, czyli z krajem naszego zamieszkania, gdzie zarówno ty, jak i my z Marcinem teraz żyjemy. E, czyli szybciutko przelatujemy sobie przez Kraków, Świdnicę, Polkowice. E, był jeszcze chyba Kluczbork po drodze, z tego co kojarzę, i lądujemy w Norwegii. Lądujemy, lądujemy już w Hamar, w mieście, w którym się teraz znajdujesz. I tutaj pytanie czysto już sportowe. Pierwsze, pierwsze różnice, jakie zauważyłeś pomiędzy norweską a polską piłką nożną?
Ja trafiłem z Polski do Alty na północ, na północ Norwegii.
Tak, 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 tak.
Więc byłem bardzo zaskoczony, kiedy sezon rozgrywaliśmy na hali, tak?
która miała pełnowymiarowe boisko oczywiście. Mecze wyjazdowe były co dwa tygodnie i musieliśmy latać samolotami do Oslo i później autokarem. Inaczej nie, nie dało, nie dało rady, tak. Różnica dla mnie była pod względem przygotowania takiego fizycznego, motorycznego. Tutaj chłopaki od szesnastki do szesnastki przez dziewięćdziesiąt minut zasuwają. Nikt, nikt też nie narzekał w szatni w Polsce, gdzieś tam każdy lubiał, lubiał. Może złe słowo, ale było coś takiego, że za, zawsze coś, zawsze coś komuś nie pasowało, tak? Tutaj tego nie ma w szatni.
Czyli różnice mentalne.
Różnice mentalne pod względem przygotowania fizycznego też. I jak dla mnie, dla bramkarza, sędziowie nie gwizdali faulów na dwadzieścia jeden meczów, bo to pierwszy sezon mój był. Rozegrałem dwadzieścia jeden meczów na zapleczu Ekstraklasy norweskiej. To może w ostatnim meczu raz mi zagwizdał sędzia faul. A tak to
Czyli można powiedzieć, czyli można powiedzieć, że norweska piłka jest podobna do piłki brytyjskiej, do piłki angielskiej.
no, w tym kierunku bym szedł, tak.
Mhm. Ale Łukaszu, po drodze były jeszcze Wyspy Owcze, z tego, z tego co zdążyłem się zaznajomić. Jak wspominasz ten okres spędzony w, właśnie tam?
Powiem tak, czekałem bardzo długo na pozwolenie o pracę. Wyspy Owcze przynależą do Danii, ale Wyspy Owcze nie są w Unii Europejskiej. I było mi pozwolenie o pracę potrzebne. Trochę w klubie mnie okłamali z tym, bo powiedzieli dwa, trzy tygodnie już będzie. Czekałem siedem tygodni. Przepadły mi mecze z Young Boys. Jeden mecz w sumie, bo to bez rewanżu. Z Young Boys w eliminacjach Ligi Mistrzów. I później dostałem pozwolenie i siedziałem jeden, dwa mecze na ławce w Lidze Europy, jeden mecz w Lidze i wskoczyłem później do składu. I już do końca grałem wszystkie mecze. Skończyliśmy na trzecim miejscu, więc medal brązowy przywiozłem do domu.
A skąd w takim razie decyzja o powrocie do Norwegii?
Tutaj była moja rodzina, też e, mamy swoje nieruchomości. E, Syn mówi po, po norwesku i po polsku oczywiście, ale przyszłość wiążemy z Norwegią i na dzień dzisiejszy wszystko podporządkowujemy temu, żeby, żeby tu zostać, tak.
To tak jak ja.
A trafił mi się, trafił mi się kontrakt na miejscu tutaj w, w HamKam i skorzystałem z tego, tak. Znają mnie, bo w, od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dziewiętnastego sezonu byłem pierwszym bramkarzem. Wiedzą, na co mnie stać i jaką osobą jestem, a teraz w czasach tych koronawirusa raczej rzadko testuje się zawodników, żeby przyjeżdżali, więc można powiedzieć, byłem takim pewniakiem.
Pewniakiem. Z takich czysto piłkarskich kwestii interesuje mnie, czy zauważyłeś jakieś różnice pomiędzy polską szatnią a norweską? Nie mówię tutaj właśnie o tej takiej mentalności czy narzekaniu, ale na przykład czy zwróciłeś uwagę na to, że występuje, nie wiem, jakaś hierarchia, jakieś, no nie wiem, czy, czy zwróciłeś uwagę na jakieś takie różnice, które byś mógł nam przedstawić? Czy jest coś takiego?
Ja, ja wyjechałem z Polski w dwa tysiące dwunastym roku. I z tego, co słyszę, to też i w, i w Polsce dużo się pozmieniało, tak? Nie ma tak, że już, że, że jak kiedyś było starszy, młodszy, tych młodszych inaczej się traktowało. Teraz w szatni jest starszy czy młodszy jest na tym samym poziomie. Wiadomo, są pewne zasady, których trzeba przestrzegać, ale jest, jest większy luz i ci zawodnicy nowi czy młodzi z, z juniorów, którzy wchodzą do szatni, są bardziej wyluzowani i, i, i mogą liczyć na, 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 du-, na dużą pomoc, tak, ze strony każdego zawodnika. To, to taka, taka różnica. Ale tak jak mówię, słyszałem, że w Polsce też to się pozmieniało, tak.
Mhm.
Kiedyś było inaczej.
Łukaszu,
Ja młody za-, zasuwałem, tak, ze, ze sprzętem, ze wszystkim.
Piłkami?
Była dyscyplina.
inaczej na pewno też szatnia, Inaczej na pewno też ta szatnia dla ciebie wyglądała w wieku dziewiętnastu lat, a, a teraz, kiedy jesteś też już zawodnikiem dużo bardziej doświadczonym, prawda?
O, o,
E, Łukaszu, mam takie teraz pyta- pytanie, pytanie spoza tematu piłki nożnej, że tak powiem.
oczywiście, że tak. Tak?
Przejdziemy sobie teraz do, do turystyki Norwegii. Mieszkasz w Hamar, jest to miejscowość, miasto e, o populacji około trzydziestu tysięcy ludzi. E, czym zachęciłbyś naszych rodaków, być może i nawet tych, którzy oglądają właśnie tą relację, do przyjazdu do tej miejscowości i e, co ciekawego można zobaczyć w twojej miejscowości? Wiem, że z tego, co się orientuję, jest tam bodajże największe jezioro w Norwegii, także pewnie raj dla wędkarzy.
No,
E, Norsk Tipping bodajże, tam gdzie można odebrać swoją wygraną, też pochodzi z Hamar. Jest tam Łukasz Jarosiński, ale co jeszcze można tam zobaczyć?
Domkirke Dom to jest e, e, katedra, katedra cała oszklona, tak? Tam odbywają się śluby, e, chrzciny, różne uroczystości. E, Można też zobaczyć Vikingskipet. To jest wielka hala, wielka hala zrobiona na wzór odwróconej łodzi do góry nogami. Do góry nogami, do góry dnem. <laughs> Do góry dnem. Żona mi podpowiada, żona mi podpowiada, bo ja tylko trening dom, trening dom.
Jernbane Muzeum.
Jernbane Muzeum, to jak przetłumaczę, że to jest Muzeum Pociągów. Ogólnie tutaj region jest piękny. Wzdłuż jeziora Mjosy jest dużo miejsc do zobaczenia. No i, i niedaleko jest Lillehammer, tak? Skocznie dla, fan, dla fanów skoków. Bobs, bobslejami tam można też pojeździć. Jestem, jestem większym domownikiem niż, niż osobą, która, która je, jeździ i zwiedza. Ale to są takie główne rzeczy, co można zobaczyć.
No i jak wszystko wróci do normy, Łukasza w akcji.
No, mam nadzieję, już przesunięty jest sezon o jeden miesiąc. Zaczynamy w, w maju.
A masz jakieś sportowe cele na ten sezon? Zakładałeś coś takiego?
Tak, tak jak już e, w, e, rozmawialiśmy wcześniej, to ja jestem bliżej, bliżej końca e, i robię w tym momencie papiery trenerskie. Wiadomo, że mam ambicje jeszcze, żeby pograć, ale już bardziej zmierzam ku końcowi, tak. Też mam zdrowie do tego, żeby grać, ale chcę zakończyć, kiedy będę jeszcze zdrowy, bez kontuzji poważnych i mam swoje, swoje plany na przyszłość. Więc powoli piłka będzie schodziła na piłka w sensie jako zawodnik będzie tak, będzie schodziła na dalszy plan.
Czynny udział.
Łukaszu, nie wiem, nie wiem, czy dobrze nas tutaj widać.
Przepraszam, że tak, że tak klecę zdania, że tak klecę zdania, ale tutaj synek mnie cały czas zaczepia.
Po-, pozdrawiamy synka z tego miejsca.
Już nie, już nie może wytrzymać w aucie, jak to dzieci.
Rozumiem, rozumiem. Nie będziemy, nie będziemy zabierać zbyt, zbyt dużo czasu.
Spoko, spoko.
Łukasz, nie wiem, nie wiem, na ile nas widać w kamerce, ale my znajdujemy się teraz na stadionie piłkarskim trzecioligowego zespołu Brod Stavanger. Jesteśmy w Stavanger, w jednym z większych miast Norwegii, bodajże czwartym. Z siedzibą, siedzibę tutaj w tym klubie w Brodzie ma nasz polski zespół Polonia Stavanger, który występuje w piątej lidze. Nie mówię tego tylko dlatego, że podsłyszałem, że powoli mówisz o coś o zakończeniu kariery, a, a bramkarz jest bardzo e, wa- ważną pozycją i, i z racji tego, że jesteś naszym rodakiem, czy nie pomyślałbyś może o przyjeździe do Stavanger, ale po prostu e, chciałbym, żebyś może jeszcze zachęcił słuchaczy do czynnego uprawiania sportu w tym miejscu.
Ważną pozycją.
Wiadomo, jesteśmy nacją, jest nas, jest nas tutaj dużo mniej niż Norwegów, co jest rzeczą oczywistą, bo nie jesteśmy u siebie, tylko jesteśmy u nich. Dlatego ciężko nam o, now-, o nowych zawodników, prawda? Jeżeli ktoś od nas odchodzi, to naprawdę w jego miejsce jest ciężko znaleźć osobę, która będzie równie wartościowa dla nas. I,
Dziękuję.
i dlatego, dlatego pomyślałem, że może ty jako osoba bardziej medialna zachęciłbyś osoby, które, które może nas w tym momencie oglądają, do czynnego uprawiania sportu, do tego, żeby przychodzili tutaj w to miejsce i ruszali się razem z nami na tych treningach. Yy, najbliższy trening jest za pół godziny, dlatego może akurat yy, na, na niego mogą nie zdążyć, ale kolejny jest w poniedziałek i w tym momencie Łukasz oddaje głos. Zaproś wszystkich na, zaproś wszystkich na trening.
Zapraszam.
Zapraszam wszystkich na trening, tak? E, to jest, powiem tak, e, uprawianie sportu rekreacyjnie, nieprofesjonalnie, i to jest e, fajna, fajna sprawa, tak? Bo sport łączy ludzi, gdzieś e, wywiązują się takie relacje napra- naprawdę fajne, tak? Gdzie można iść, pobawić się trochę, wiadomo, po treningu czy po meczu, po, posiedzieć, pogadać, zjeść, na, napić się czegoś. E, sport łączy ludzi, tak? E, I uważa, uważam, że sport profesjonalny poszedł w taką stronę pieniędzy, tak? I gdzieś na pewnym etapie e, zatraciły się te takie wa- wartości typowe dla sportu, tak? Więc e, ja jestem za sportem tym amatorskim, tak jak e, wy macie swoją drużynę. Chętnie bym z wami potrenował, chętnie bym e, pograł. E, może kiedyś, kto wie, zawitam do Stavanger i, i, i będę waszym zawodnikiem, tak?
Oczywiście, Łukasz, za, zaproszenie już masz, także
Jak najbardziej, zapraszamy serdecznie. No może już powoli kończąc, tak na rozluźnienie, wiadomo, że każdy, kto kopał tą piłkę za dzieciaka, biegał po boiskach, na pewno wyobrażał sobie, że jest Bońkiem, Maradoną, może Pele, w późniejszych czasach Ronaldinho. Czy mały Łukasz miał jakiegoś swojego idola piłkarskiego?
Łukasz to chyba bardziej Tomaszewski.
Ja, ja, ja późno, dopiero w wieku czternastu lat e, zacząłem trenować. Ale moim takim e, idolem był e, Peter Schmeichel, w późniejszym czasie Buffon. I też zawsze puszczałem sobie na komputerze muzykę Ligi Mistrzów. I to gdzieś tam we mnie takie emo- emocje wywoływało, że fajnie by było zagrać, tak? Najpierw fajnie by było zagrać przy światłach, tak? Wieczorem, na fajnym stadionie. Takie marzenia były. Może na tych wielkich stadionach nie udało mi się zagrać, ale, ale przy światłach już, już tak, tak. Więc uważam, że warto jest mieć marzenia i dążyć do tych marzeń, tak. Człowiek bez marzeń, to nie mający celu w życiu, to jest, to tak chyba jest nie, nieszczęśliwą osobą. Takie jest moje zdanie.
Ciężko się z tobą nie zgodzić.
A ja chcę być szczęśliwy, chcę być szczęśliwy, jestem szczęśliwy. Eee, tak jak powiedziałem, jestem spełniony. Może nie, nie zagrałem w Superligach, no ale w, e, jakieś przy, przygody przeżyłem w tej piłce. Jestem, jestem spełniony, mam fajną rodzinę, pod względem sportowym też wszystko jest jak dla mnie okej. Ominęły mnie ciężkie kontuzje, więc jestem zadowolony. Jestem zadowolony z życia.
To najważniejsze.
Tak więc życzymy ci, aby tak zostało. Powodzenia w piłce, powodzenia w życiu. Miejmy nadzieję, że uda ci się takim pozostać, szczęśliwym i zadowolonym.
No i tak jak, tak jak Łukasz powiedział jeszcze na koniec do, do słuchaczy, którzy nas słuchają, sport łączy ludzi, dlatego łączmy się.
Łączmy się.
I zapraszamy na trening.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na trening, zapraszamy do śledzenia kariery Łukasza.
Dokładnie.
Kibicujmy, kibicujmy Łukaszowi, nasz rodak grający w norweskiej lidze. Sport, piłka nożna, dobra zabawa. Wszystko tak, jak powinno być. Dziękujemy serdecznie jeszcze raz za ten spędzony czas.
Dziękujemy, Łukasz.
Powodzenia!
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy również.